Ok, w tym odcinku powiem Wam o tym, jak przygotować się do dwa tysiące dwudziestego piątego roku pod kątem rozwoju swojej marki osobistej i biznesu online. Być może widzicie teraz wzrost popularności właśnie sztucznej inteligencji, co niektóre osoby przeraża, niektóre napawa optymizmem. Dzięki temu, że jest A I, możemy oczywiście tworzyć treści sprawniej, możemy robić research sprawniej. Niestety są też tego negatywne konsekwencje, gdyż dużo osób po prostu bierze, kopiuje to, co się tam wygeneruje i treści, które pojawiają się w internecie, są bardzo takie, no, mało wyróżniające się, często są powtarzalne. Więc to, co powinniśmy zrobić jako pierwsze, to postawić na unikalność i na to, żebyśmy byli liderami w swoich branżach, a nie tylko osobami, które gdzieś tam kopiują innych i naśladują. Jest takie powiedzenie, że naśladownictwo jest największą formą uznania, <laughs> więc jeśli ktoś was kopiuje, to macie dowód na to, że jesteście właśnie liderami i powinni was kopiować, a nie żebyśmy my kopiowali innych. Więc jak to zrobić? Przede wszystkim nie powinniśmy się bać, bo to, co nas ogranicza, to jakiś strach, że ktoś coś złego skomentuje, bo będziemy zbyt odważni w dzieleniu się swoimi właśnie poglądami. Więc to jest pierwsza rzecz, żebyśmy skupili się na przywództwie poprzez świadome wyrażanie swoich opinii i wręcz takie trochę wkładanie kija w mrowisko, nie? Żebyśmy w naszej niszy, w której działamy, byli liderami. Nie chodzi, żeby być liderami we wszystkim, liderem we wszystkim, tylko chodzi o to, żeby właśnie w niszy, w której jesteśmy, w naszej branży, żeby stawiać na właśnie śmiałe poglądy, na coś, co może nas wyróżnić. Takim jednym zdaniem, którym możecie rozpocząć taki odcinek, w którym coś powiecie niepopularnego, to możesz powiedzieć coś takiego, że większość osób twierdzi, że ja uważam, że, no nie? Czyli wyrażasz jakby popularne jakieś twierdzenie, że aby urosnąć na Instagramie, trzeba tańczyć i e, wygłupiać się na rolkach, nie? Większość ludzi tak uważa. Albo żeby dobrze prowadzić biznes i sprzedawać, trzeba robić wiralowe rolki. A ja wam powiem, że nie skupiajmy się na liczbie wyświetleń, tylko na liczbie wyświetleń właściwym osobom. Nie? Czyli jeżeli skupiamy się na naszych idealnych klientach, to nie potrzeba wielkiej ilości wyświetleń, tylko wystarczy kilka wyświetleń, które przekładają się na sprzedaż. Nie? Więc to są takie nasze zdania, które powinniśmy wypowiadać w kółko, aby rzeczywiście wyróżnić się na tle tych wszystkich treści, które często są też sztucznie generowane przez sztuczną <laughs> właśnie inteligencję. Pierwsza rzecz, unikatowość poprzez właśnie bycie liderem. Druga rzecz to jest postawienie na prostotę, bo my zbytnio komplikujemy sobie życie i też biznes w internecie. Jeśli Bo my patrzeć na nasze bodźce, które do nas docierają, każdy proponuje jakąś inną strategię. Każdy mówi skup się na tym, skup się na tym, skup się na tym. Wszystko jest ważne i mamy tak zwany syndrom świecących obiektów. Czyli wydaje nam się, że yy, to jest teraz najważniejsze, rzucam wszystko i idę do nowych rzeczy, nowych strategii i tak dalej. Nie, skupmy się na prostocie, czyli na tych uniwersalnych rzeczach, które zawsze działają, które są oparte na psychologii, a nie na jakichś świecidełkach, które wydają się atrakcyjne, bo teraz wszyscy na przykład o tym mówią, a jest to chwilowy trend, który potem nie da nam stabilnego biznesu. Więc upraszczajmy, co się da i skupmy się na tym, co działa. Więc jeżeli mamy jakiś produkt, który dobrze się sprzedał, lub po prostu czujemy, że jest to taki produkt główny, to skupmy się na ulepszaniu tego produktu, a nie na tworzeniu nowych produktów. Dopiero jak będziemy zarabiać już, nie wiem, milion rocznie na tym produkcie, to dopiero wtedy idźmy dalej, bo najgorszą rzeczą, którą możemy zrobić, to niedokończanie udoskonalania jakiegoś produktu i już rozpoczynanie kolejnych lub dodatkowych branż, nisz i tak dalej. Więc im bardziej będziemy specyficznie działać, im dokładniej będziemy pracować nad produktem, otrzymywać feedback. Teraz jak prowadzimy grupy w Akademii Monetyzacji, nasze pierwsze pilotażowe grupy, to otrzymujemy właśnie feedback, co poprawić, różne pytania od uczestników, które pozwalają Wam właśnie tworzyć lepsze produkty i programy. Więc skupiamy się na tej jednej najlepszej ofercie, którą ch- chcemy udoskonalać i wybić w kosmos, że tak powiem, jeśli chodzi o sprzedaż. I dopiero potem mamy prawo, że tak powiem, iść do kolejnych rzeczy. Kolejna sprawa to jest to, żeby skupiać się na jednej osobie i służbie jednej osobie, a nie na masach. No, to jest bardzo trudne do zrozumienia, bo wszyscy teraz bębnią o tym, żeby mieć więcej obserwujących, żeby robić wiralowe treści i ludzie się zbytnio na tym koncentrują, a nie na tym, co może pomóc naszym idealnym klientom. I my też w Akademii Monetyzacji mamy właśnie ten pierwszy, najważniejszy moduł, który pozwala nam dotrzeć do tego, kim jest nasz idealny klient. Dzięki temu wiemy, jakie treści tworzyć, jak dotrzeć do problemów, które ma ten klient, jak je rozwiązać i nie strzelamy ślepakami we wszystkie strony, tylko konkretnie z laserową precyzją docieramy do osoby, która może z największym prawdopodobieństwem ukończyć nasz program i z tego skorzystać. Więc jeśli skupimy się na tej jednej osobie, to wszystko, co tworzymy, czy to jest podcast, czy to jest post, czy to jest rolka, mówimy do tej jednej osoby. Wtedy ta nasza komunikacja jest tak precyzyjna, że ktoś słuchając tego myśli, no nie, wreszcie ktoś rozumie moje problemy. Nie jest to ogólne, pomogę ci zbudować biznes online, tylko konkretnie wiesz, jakie mam problemy, jestem rodzicem, nie mam czasu na dodatkowy biznes, jak mam dodatkowy dochód po pracy rozwijać. Nie? Konkretnie znasz te problemy tej jednej osoby, bo dokładnie zbadałeś właśnie tę osobę, ten rynek. Kolejna rzecz to jest podniesienie cen.
Jeżeli wejdziemy na Allegro, no to największy koszmar sprzedawców polega na tym, że wszyscy konkurują ceną. Czyli jak patrzymy na oferty, no to co wygrywa? No cena na przykład na Allegro. W biznesie online, jeżeli tworzymy produkty premium, tak zwane high-ticketowe, powinniśmy postawić na jakość, która jest możliwa dzięki odpowiedniej cenie. Po pierwsze, ludzie patrząc na nasz program widzą, że ta, ten program jest jako najdroższy w branży, może nawet tak powinniśmy patrzeć na to, jak stworzyć najdroższy program w branży. Dlaczego? Po to, aby jeżeli ktoś się w to decyduje, to miał poczucie, że właśnie stoi za tym jakość i rzeczywiście dzięki temu, że ty masz finansowanie, możesz ten produkt rozwijać i dawać im najlepsze doświadczenie i tę przemianę, czyli tę transformację, po którą właśnie przychodzą. Więc jeżeli będziemy mieć z drugiej strony niskie ceny, będziemy chcieli jak na Allegro konkurować z innymi, bo o, ten zrobił jakiś kurs z Instagrama za tyle, to ja muszę jeszcze taniej zrobić, to jest nasze błędne myślenie. Powinniśmy powiedzieć, co ja mogę zrobić, żeby sprzedać ten kurs dwa razy drożej i co musi się tam znaleźć, żeby to rzeczywiście było tyle warte. Jeżeli jesteśmy w stanie dodać komuś dziesięciokrotnie większą wartość, co najmniej, niż za to płaci, no to tak właśnie powinny wyglądać oferty. Więc nie bójmy się wysokich cen. To jest kwestia w naszej głowie myślenia, że my czasem uważamy, że nie zasługujemy na to, żeby ktoś nam tyle zapłacił. A jeżeli mamy wysokie ceny, to po pierwsze przychodzą do nas właściwi klienci, którzy chcą się zaangażować, którzy wiedzą, że to ich trochę zaboli ta inwestycja. Inwestycja ma boleć, bo ona powoduje, że ludzie podejmują działanie. Nie? A jak to sprzedać? No to okazuje się nawet, że te droższe produkty łatwiej sprzedać, bo wtedy już automatycznie jest ta selekcja i przychodzą ludzie, którzy chcą podejmować działania. Jak już są w twoim programie, to robią. A jeżeli ktoś dostanie jakieś rabaty, jeżeli ktoś widzi, że po prostu jest coś taniego, jakaś okazja, to często to kupuje i się kurzy. Nie? Więc nie bójmy się podniesienia cen, bądźmy, e, szukajmy klientów V I P. Oczywiście potem można to też skalować, e, no bo nie wszystkim możemy dać nasz czas, ale jeśli chodzi o takie programy grupowe, niech to będą programy właśnie z takiej górnej półki, przynajmniej tak myślmy i dawajmy im tę jakość w zamian za to. Kolejna rzecz to to, żeby myśleć długoterminowo i działać w perspektywie właśnie kilku lat, a nie w perspektywie kilku dni czy też tygodni. Może być tak, że nagle jest jakiś okres świąteczny i się budzicie, okej, szybko trzeba jakąś promocję zrobić. Potem się okazuje, że ta strategia szybkiego działania więcej wam zaszkodzi, bo <laughs> ludzie sobie skojarzą, że okej, robicie cały czas promocję, czekają na następną promocję, więc taka krótkoterminowa wygrana może w długim terminie zaszkodzić naszej marce osobistej. Lepiej jest rozplanować sobie, tak jak my to robimy w Akademii Monetyzacji, cały właśnie proces na następne lata, wizję, do której dążymy i ją utrzymać. Najważniejsza jest tutaj systematyczność, bo tak jak mówiliśmy tu wcześniej jeszcze przed nagraniami na spotkaniu na Zoom, że dwadzieścia jeden podcastów to jest liczba średniej właśnie publikacji, po której ludzie odpuszczają. Czyli jeżeli mamy dwadzieścia jeden podcastów, to znaczy, że już przekroczyliśmy dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi. Czyli dziewięćdziesiąt, czyli jesteśmy w top jeden twórców, jeżeli publikujemy dwadzieścia jeden podcastów, bo robimy to dłużej niż inni. Wystarczy, że będziemy jako twórcy, jako marki osobiste robić coś dłużej niż inni, dlatego że rzeczywistość po prostu filtruje. Ludzie poddają się i dziewięćdziesiąt dziewięć procent po prostu osób, które zaczyna, się podda. Więc patrzmy na taki właśnie długoterminowy nasz, nasz sukces, którym jest właśnie maraton, a nie sprint. Myślmy właśnie w takich kategoriach. Stąd też, jak na przykład uczymy się tworzenia programów trans-, transformacyjnych, to są to często te programy dłuższe, dziewięćdziesięciodniowe. Jeżeli ktoś obiecuje jakieś właśnie tam efekty, na przykład po tygodniu, to musi to być związane z jakąś mniejszą transformacją, za którą już nie płaci się takich większych kwot. Więc jeżeli chcemy nap-, zapewnić dużą transformację ludziom, mieć świetne opinie i świetnych klientów, też patrzymy w to w dłuższej perspektywie, że to jest to dziewięćdziesiąt dni co najmniej. Co więcej, też zapraszamy tych naszych klientów, i tutaj jest kolejna jeszcze rada, do kontynuacji, żeby te nawyki, których się nauczą, żeby te nawyki mogli utrwalić. Czyli dobrą taką praktyką po takim na przykład programie, który stworzymy, dziewięćdziesięciodniowym, jest przedłużenie dostępu do nas, do naszych konsultacji, do aktualizacji treści w formie właśnie jakiejś tam subskrypcji, czy to właśnie rocznej, czy też miesięcznej. Jeżeli to zrobimy, to kolejna rzecz w naszym portfolio produktów się tutaj uruchamia. No i naturalnie ludzie też będą chcieli kontynuować, no bo widzą, że to jest i tak fundament to dziewięćdziesiąt dni, które przerobili w jakimkolwiek naszym programie, czy to dietetycznym, czy też jeszcze jakimś innym. No i potem trzeba to utrwalać i budować i stawać się w tym mistrzem. No i wy jako mentorzy, e, twórcy programów cyfrowych powinni te właśnie mistrzostwo u naszych klientów rozwijać. To jeśli chodzi o takie właśnie trendy, na, co, na czym warto się skupić, jeszcze przyszedł mi na myśl jeden pomysł. Najwięksi twórcy internetowi teraz w Stanach odchodzą od bardzo szybkich, skomplikowanych montaży wideo i publikują często surowe, można powiedzieć brzydkie wideo. To jest bardzo pocieszające, bo się okazuje, że ludzie chcą w naszej branży edukacyjnej konkretnych informacji, które mogą zmienić ich życie, a nie zależy im na tym, żeby dostać oczopląsu, kiedy się czegoś ogląda, nie? <laughs> Więc jeżeli tłumaczycie się brakiem czasu, że nie możecie publikować tak, jakbyście chcieli często, to obniżcie oczekiwania, jeśli chodzi o jakość produkcji. Włączcie po prostu nagrywanie z telefonu, tak jak tutaj ja na przykład włączyłem, I zacznijcie mówić o rzeczach, które mogą zmienić życie, rozwiązać jeden problem waszego klienta. I róbcie to systematycznie, raz, dwa razy w tygodniu, trzy razy w tygodniu. Niech to będzie właśnie prosta forma podcastu. Najprościej myśleć o takich właśnie surowych treściach pod kątem właśnie tworzenia podcastu. Bez montażu siadasz i mówisz jak do przyjaciela lub do osoby, z którą jesteś teraz na przykład na Zoomie. Mówisz do tej osoby, czy to jest wirtualna, czy też rzeczywiście się z kimś na Zoomie spotykasz i mówisz jakiś e, właśnie wskazówkę, tip i wtedy robisz z tego podcast. Wystarczy tylko wyciąć wstęp, wyciąć zakończenie i publikujesz systematycznie dwa, trzy odcinki w tygodniu, stając się liderem właśnie w swojej branży, że jesteś systematyczny, jesteś um, dostępny do ludzi, którzy szukają problemu, jeśli wpisują daną frazę czy też zagadnienie, no to ty wyskakujesz, bo jesteś w tym systematyczny. Więc o to chodzi, żebyśmy dominowali naszą niszę poprzez systematyczność i unikali perfekcji, która często blokuje po prostu nasze no, pomysły i publikowanie treści. Dzięki za uwagę. Jeżeli jesteście zainteresowani Akademią Monetyzacji, to kliknijcie pod spodem, wypełnijcie formularz i skontaktuję się z Wami, dam Wam więcej szczegółów. Cześć.